A na naszych ekranach Jakub Stankiewicz, poobserwujmy go sobie, bo on naprawdę mega ładnie technicznie jedzie, dojeżdża od tarki do tarki, to całą szerokość toru wykorzystuje. Widać to doświadczenie z dużych torów, z międzynarodowych wyścigów.
Tak, mamy i telewizor i widzimy wszystko, co się dzieje na torze. To jest właśnie ta 250 Kuby Stankiewicza.
I poprawił 50.756.
56. I czy to będzie rekord toru?
Nie, jeszcze 300, a nawet 2,5 setne.
Jeszcze nie. Trzyma się dobrze Mateusz Ziobrowski. Słuchaj, twoja 250 z Mistrzostw Świata, z Mistrzostw BSB, jak jeżdżą tam najlepsi. Jak ci się ją prowadzi?
No fajnie, bardzo lekka maszyna. Mam trochę przewagę na tym torze, ponieważ no ta Honda jest dużo lżejsza niż inne motocykle. Bardzo fajnie się jeździ. No i pozdrawiam moich sponsorów Pirelli, Pacmana i Dominatora.
Domino, Pirelli, Pacman.
Tak, dokładnie.
I pozdrawiamy, ale też mówimy, że jeszcze troszkę, nie? Musimy was wycisnąć jak cytrynkę, bo młody talent to nie jest chłopak, który ma 60 lat, ani 50 jak ja, tylko młody talent, który po prostu już się ściga w Mistrzostwach Europy, jeździ bardzo szybko i potrzebujesz tych opon.
Tak, dokładnie.
No i w przyszłości jakie plany? 600 litry?
No, w sensie w tym roku jedziemy do klasyfikacji Red Bulla.
Pięknie, no pięknie. Będę trzymał kciuki. Brawo dla ciebie, brawo dla taty tam właśnie, <laughs> a, macham ci, brawo dla drugiego taty i brawa dla was wszystkich. Pięknie prowadzą swoich synów, a ja tylko mogę powiedzieć, jestem dumny z tego, że przyjechali do nas, mogli się pościgać, potrenować, pobawić, miło spędzić czas.
Kuba Stankiewicz tuż za Damianem Pietrukańcem będzie próbował i uwaga, uwaga. Nie, zamyka mu tutaj drzwi Damian Pietrukaniec.
O. Tak, Damian bardzo dobrze jeździ, on ma dobrą technikę jazdy, jeżeli nie popełnia błędów, jeżeli gdzieś tam skupi się dobrze na wyścigu, jeżeli się nie zamęczy, bo dzisiaj jest taki parny dzień i jest ciepło.
I zobacz teraz, czy Kuba Stankiewicz będzie próbował, znowu próbował i znowu jest temu nie wyszło.
No i bardzo dobrze, bo Jakub Stankiewicz też musi powalczyć, żeby mieć dużo doświadczenia, bo to jest młody zawodnik.
Zobacz.
Jakub Stankiewicz tutaj bardzo ładnie podjeżdża, dojeżdża. No i
Wychyla się, ale znowu chyba zabrakło troszkę dystansu. Tak jest.
tak, tutaj ta moc motocykla, pamiętajmy, 400 z 250, chociaż ta 250 jest mocna, lekka, więc tutaj są bardzo wyrównane szanse.
A i tutaj zamiotło Damianem Pietrukańcem na wyjściu z tego zakrętu.
Tak, będzie się kończyła też oponka pewnie, trzeba bardzo uważać. Teraz wykorzystanie, jeszcze nie, jeszcze zamknął mu drzwi. Widać, że Jakub Stankiewicz luźno jedzie, ma większe tempo, jakby się uwolnił od Damiana Pietrukańca, no to pójdzie teraz na hamowaniu, nie, też, tak, teraz na hamowaniu, ale nałożą się, tak, ładna kanapka, przytrzymał, tak, i już pojedzie.
Wchodzi, wchodzi, będzie, nałożą się na siebie, ale tutaj wewnętrzną ma Kuba Stankiewicz i chyba będzie.
Bartek Stawicki teraz zrobił trzeci czas tego wyścigu, więc tutaj
A drugi Jakub Stankiewicz 50.5, także Tomek Jarząbek to jest hamulcowym niestety w tej grupie.
tak, z czasem 51,1, no. Mateusz Ziobrowski 50,2, Jakub Stankiewicz 50,5.
I zobacz teraz, czy Jakub Stankiewicz wyprzedzi? Nie, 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 mamy tutaj nadal koło w koło są.
A!
Zobaczmy, nie, Bartek Stawicki utrzymuje czwartą pozycję.
Ależ oni walczą, widzieliście to państwo. My tam mamy jeszcze 3 okrążenia przed końcem, a tam są wyścigi jak z Mistrzostw Świata.
Położenie i wejdzie do prawej strony, ale Tomek też wchodzi i teraz...
Nie, jeszcze nie, ale teraz Jakub Stankiewicz wchodzi. Jest nakładka, jest nakładka.
Ale znowu nakłada się.